Dzień dobry. Witam na Mazurach.
Si no te dieron visa, no te escaparás.
¿A dónde te vas a escapar?
Ven, baila con nosotros. Sistema solar.
No, przyjechaliśmy wczoraj, przypłynęliśmy wieczorem łódkami.
Ahoj!
Sistema solar. Sistema solar.
No, mieliśmy, mieliśmy pociąg już kupiony, bilety były. Mieliśmy jechać do Giżycka. Pociągiem, no jak to podróżnicy. Maciek, z Maćkiem miałem jechać. Maciek mówił, że świetna przygoda będzie. Ja mu wtórowałem. Ale niestety dzień albo dwa przed wyjazdem zagrozili mi na uczelni płaceniem pieniędzy i chodzeniem na te interesujące przedmioty po raz kolejny. No więc, że Maciek o tej przygodzie zmienił zdanie, bo powiedział, że może nie być taka fajna przygoda jednak. Wtórował teraz mi, bo ja nie chciałem jechać. Znaczy nie mogłem, bo tak zmienił. Ale Grzesiek właśnie pojechał. Grzesiek pojechał, to teraz tak i specjalnie jakąś trasę nam robił, żebyśmy mogli dojechać. No tylko, że nie dojechaliśmy i nie było przygody.
A mówisz, że bałeś się, że wyrzucą cię z uczelni w tamtym roku. A czy nie uważasz, że sytuacja, w której znajdujemy się teraz na uczelni, nie wróży tym samym? Tuż przed egzaminem licencjackim? Wszyscy normalnie ludzie się uczą.
W tym roku jesteśmy innymi ludźmi, przynajmniej ja. I rok temu, gdybym miał taki bagaż doświadczeń, pojechałbym na rejs. I w tym roku, że sytuacja jest bardzo podobna, też nam grożą. Pojechałem. Spakowałem walizkę, torbę. Bo walizki nie wolno było.
Po przycumowaniu do pomostu czterokrotnym w różnych wariantach, konfiguracjach, pomost z lewej, pomost z prawej, pomost z przodu, pomost z tyłu, <laughs> inny, po, inny pomost, my na pomoście, pomost, pomost pod nami, my na pomoście, pomost na łódce. W końcu wybraliśmy ten najbardziej odpowiedni.
U nas na y, jachcie ja własnoręcznie wykonałam wszystkie węzły, sprzątam, robię śniadania, ogólnie oni się cały czas obijają, ale i tak jest zajebiście, ale nie wolno przeklinać w tych relacjach, tak?
Ale zapraszamy wszystkie dziewczyny. Jest co robić.
<laughs> Jest co robić!
Ja jestem strasznie podekscytowana ogólnie wyjazdem na kajaki, naprawdę, nie wiem, czy to widać, ale ja już cały dzień o tym dzisiaj myślę.
I tak sobie pogrywamy.
Dzisiaj to mamerki i bunkry wieczorne. Zwiedzanie koło dwudziestej trzeciej, myślę.
Po wypiciu kilku wódek na stół udaliśmy się grzecznie spać. Pójść spać. A tak naprawdę to tak nie było.
Mi zostało to obiecane. Dostałam takiego es em esa o takiej treści, czy będę w tym, w kajaku z Grzesiem. I co?
Jeszcze masz szansę, jeszcze...
Czy może opowiem coś o wczorajszym wieczorze? No, był perfekcyjny, kurwa. No. Nie, nie było lepszego wieczoru tutaj na razie. Wy... Tak. Kurczę, bo ja nie zjadłem w ogóle. Cały dzień przygotowywałem mięcho. I je tam babrałem tą łapą, żeby se baby zjadły. <laughs> No i nic nie zjadłem, nic. Za to mi dali trun taką miodówkę, jaką miodówkę pyszną żeśmy pili. Tylko że słaba. <laughs> Piłem, piłem i się upić nie mogłem. <laughs> No i z tego, z nudów, bo jak już tak piłem dużo, z nudów się położyłem na tam przed wejściem, na, na ławeczce takiej na łódce. No i poszedłem, bo wracając, wracam sobie chceć do łóżka. I nagle patrzę, a tu moje łoże zajęte. I ktoś tam chrapie. Ja myślę, nie będę, nie będę po pijaku przecież wchodził komuś do łóżka z buciorami. No to położyłem się za łódką, na łódce na zewnątrz. Głupi.
Generalnie technika kajakowa nie polega na wy wyskakiwaniu z kajaka.
Robisz to źle.
To raz.
Ale widzę, chłopcy sobie dzielnie poradzili. Widać, że są z A W F-u.
Uważajcie, nie chlapcie, nie...
Płynęliśmy od pani Irenki, wzięliśmy kajaczka.
Pływa się cudownie, jesteśmy całe mokre.
No te dieron visa, no te escaparás.
¿A dónde te vas a escapar? En la tierra.
Ven, baila con nosotros.
Ja uważam, że kajaki były najlepszym tutaj na tym rejsie wydarzeniem. Bardzo się cieszyłem, jak zaczął padać grad, tylko bałem się, że walnie piorun w, w, w morze, znaczy w jezioro i wszyscy umrzemy, ale nie walną, więc żyjemy. To proste dosyć, logiczne nawet. E, nie, ale wracając do pytania, nie, nie bolało nas nic po kajakach, byliśmy bardzo, bo jesteśmy sportowcami w końcu, no to nie możemy się tak dawać.
A W F jednak naprawdę daje krzepę.
Robi robotę.
Esta es la manera system distinta que pinta, que pique y se hincha, si pincha, hazte lo que quiera, libera que espera, frontera toda y yo quiero mi viejo que esto se escuche kawaii autóctono, contra todo mi mono colombiano, así lo hago a mi modo, me jodo del tono con todo viajando para arriba como el Apolo. ¿Qué como? Como el Apolo. ¿Qué como? Como el Apolo de
Będą cycki, będzie pompa.
Como el Apolo de